Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich.
Z Jezusem przez życie. Książka Z Jezusem przez życie jest przeznaczona dla każdej katolickiej rodziny. Stanowi fantastyczny przewodnik po wszystkich niedzielnych czytaniach Ewangelii. Pismo Święte zostało bowiem podzielone na fragmenty w taki sposób, że uczestniczący w mszy świętej w każdą niedzielę przez 3 lata pod rząd usłyszymy i poznamy to, co zostało zapisane przez 4 ewangelistów: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Biskup Antoni Długosz, autor książki Z Jezusem przez życie, to chrześcijanin roztropny i radosny. Biskup Antoni radością bycia Bożym dzieckiem niezmiennie dzieli się z czytelnikami. Jego przekaz słowny wzmacnia blisko 200 pięknych ilustracji, które stanowią również wizualną ozdobę. Nie zwlekajcie, zamawiajcie publikacje.